Ajajaj, no ja mam piątkę, czekaj za mną, czekaj za mną, ja otworzę kolejnego megaboxa. Okej, klikam i...
Dobra.
Jest szóstka, dobra! Kolejne dwie szóstki z dwóch megaboxów jednocześnie. Dobra, mam jedynkę przed sobą, też masz? Trzy, dwa, jeden, klikaj, go! Co? Trafiłem legendę! LOL!
Uwaga, raz, dwa, trzy i mam siódemko!
W tym filmie zrobimy naprawdę wielki opening megaboxów, a każda jedna łapka w górę odsłania moją twarz. Także kto może, to kliknijcie łapeczkę w górę, a niedługo moja twarz zostanie odsłonięta. To zależy i wyłącznie od was, także do dzieła i przechodzimy do wielkiego openingu. Oglądajcie filmik do samego końca. I jeszcze przypominam wam, że nadal trwa giveaway na kartę Google Play dla subskrybentów. Jakby ktoś mógł kliknąć tego suba, to naprawdę byłbym wdzięczny z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o dzwoneczku, a my przechodzimy teraz do sklepu z kolegą, bo dzisiaj ze mną jest Aureox, siema.
Siemanko.
I kolega również kupi tą ofertę i będziemy lecieć z takim podwójnym openingiem, gdzie mamy piętnaście megaboxów i pięćset gemów. Razem to wychodzi nam tysiąc gemów i trzydzieści megaboxów, więc do dzieła. A jeszcze co do tego giveawayu, to komentarze typu biorę udział, gemy nie liczą się. W ogóle tego nie biorę pod uwagę. Napiszcie komentarz na temat filmiku, oznaczcie jakiś moment według was śmieszny lub ciekawy. I mamy przed sobą gemy, klikamy dalej. osiem tysięcy dwieście monet, dobra, i przechodzimy do megaboxów. Masz już przed sobą?
Tak, mam megaboxa przed sobą.
I trzy, dwa, jeden, klikamy, dawaj! Piątka. U ciebie?
Ja też piątka.
Dobrze, piątka.
Też, też.
Okej, lecimy. Opening megaboxów, oglądajcie widzowie do samego końca. Zobaczymy, jakie trafimy postacie. Ja już na tym koncie mam legendę Spike'a, także kibicujcie nam. Dobra, ja kliknąłem kolejnego, mam piątkę. Teraz ty, Aureox, dajesz.
Piątka też.
Okej, dobra. Kolega miał wcześniej dużo piątek z poprzedniego openingu. O, gemy dostałem. Jest przynajmniej dużo megaboxów. Teraz ty otwierasz pierwszy, dajesz. Go.
Uwaga, poszło. Piątka, znowu, trzecia.
Dobra, ja teraz klikam i... Również piątka, co jest, proszę państwa, same piątki daję, ej. Lol.
No.
Dobra, i klikamy razem teraz. Trzy, trzy, dwa, jeden, go, klikaj!
Poczekaj, mam gemy. O, osiem gemów.
I piątka.
Ja też piątka.
Co jest? Ej, po piątce nam daje. LOL. Dobra, kolejny raz. Dwa, jeden, klikaj, go! I piątka!
Oj, opóźniony, ale... Szóstka, jest!
Ajajaj, no ja mam piątkę, czekaj za mną, czekaj za mną, ja otworzę kolejnego megaboxa. Okej, klikam i...
Dobra.
Jest szóstka, dobra! Kolejne dwie szóstki z dwóch megaboxów jednocześnie. Dobra, mam jedynkę przed sobą, też masz?
Czekaj, klikam dalej. Tak, świeci się, mam, no.
Dobra. Trzy, dwa, jeden, klikaj, go! Co? Trafiłem legendę! LOL! Zgadnij jaka!
Yy, Leon, Leon.
Leona trafiłem, no! LOL!
A wiesz co ja trafiłem?
Co?
Franka.
Aha! LOL! <laughs> Jakie mam mega szczęście! W poprzednim odcinku trafiłem kruka. Ej, sorry, że się tak, tak wydarłem, ale nie spodziewałem się Leona w tej skrzynce. Dwie, dwie <laughs> legendarne postacie. Czaisz bazę?
No, fajnie.
Ej, wczoraj... <laughs> Wczoraj trafiłem kruka, widzowie, jak nie widzieliście, to zobaczcie sobie poprzedni filmik. <laughs> Jak trafiłem kruka, no wczoraj trafiłem kruka, czajcie bazę, no. Ja. jedenaście gemów jeszcze. Dobra, post.
Dobra.
Jaki mega... Ej, no za to naprawdę trzydzieści tysięcy łapek. Ja, na, ja nagrywam filmy, odcinki z twarzą, gdzie zobaczycie reakcję mojej twarzy, a nie tylko krzyki, że o, o co, co, a, ba, ba. Później zobaczycie to z twarzą. Także kto może, to kliknijcie tą łapeczkę w górę. Dawaj, klikaj dalej.
Dobra, może, mogę teraz ja pierwszy?
Tak, dajesz, go.
Uwaga, raz, dwa, trzy i mam... Siódemka!
Co ty gadasz, siódemkę trafiłeś?
Tak!
<laughs> Dobra, dawaj, legenda. Ja też otwieram. Szóstka!
Co? Co? Co?
<laughs> Siódemka i szóstka, cześć bazę.
Dobra, mogę? Mogę pierwszy?
Nie razem klikamy, dawaj. Ty nie, pierwszy ty klikaj, pierwszy ty klikaj.
No dobra, przewijam. Świeci się dwójka już. Mam kliknąć?
Dobra, no, klikaj ty pierwszy, no dajesz, dajesz. I?
Jackie?
Bardzo rzadka to jest? To teraz może ci wy, wypaść mityk, nie?
Tak, bardzo rzadki.
Albo ta sama.
Dobra.
Dawaj, dawaj, na trzy, dwa. trzy, dwa, jeden. Klikaj, go! Co? Co?
Co jest?
Co trafiłeś?
Jak? Kiełka. Kiełka.
Ja tak samo kiełka!
LOL.
LOL, jaki opening! Jo!
Co się dzieje?
Widzowie, legenda! Dwie mi dwa mityki, a jeszcze megaboxy przed nami, nie? O chłopie, co jest?
No. Co tu się dzieje?
Co?
Dobra.
Dobra, ej, ja liczę na legendę u ciebie, nie?
Proszę, ja też bym chciał legendę. Będą dwie już.
Dobra, dawaj.
Naprawdę, no.
Trzy, dwa, jeden, go! Czwórka!
Piątka, piątka.
Co jest? Czwórkę trafiłem X D.
O.
Nie załadowało mi punktów mocy.
A.
Widzowie, jakby ktoś z was mógł udostępnić ten filmik, nie wiem, koledze, koleżance, wysłać na Facebooku, żeby to wszyscy zobaczyli. Dzisiaj trafiłem Leona, wczoraj trafiłem Kruka, e, dwie legendy z rzędu, e, ja, no ja, w tym samym dniu prawie, nie? Bo jeszcze nawet dwadzieścia cztery godziny nie minęły, więc, no lol. Dobra, klikam dalej, Megabox, piątka, dajesz ty.
Dobra, klikam ja.
No.
Piątka też. Ach, szkoda, ja bym chciał jeszcze legendę, proszę.
No jest szansa, dawaj. Dawaj, na raz, dwa, trzy klikamy Megaboxa.
O. Poczekaj, przejdę sobie. O, sześć gemów dostałem, okej. No dobra, mam już, no.
Trzy, trzy, dwa, jeden, go.
Szóstka!
Piątka. Ajajaj, no.
Jo, co jest? Kolejna postać!
Ej, poczekaj na mnie! Poczekaj na mnie!
Dobra, no dawaj, no czekam. Ale nie otwieraj dużo.
Dobra, czekaj. No, jednego może.
No, dajesz.
Aj, dobra, nie, piątkę trafiłem.
To daj jeszcze, jeszcze raz, daj, jeszcze raz daj.
Jeszcze raz? Dobra, dobra.
Tak, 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 go, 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 go.
Okej, poczekaj, bo mam gemy teraz, jedenaście gemów i klikam jeszcze jednego.
No. No i?
Nie, znowu piątka, dobra, nie ma co.
A teraz ja, uwaga! Karla trafiłem. Okej, kozak.
Ajajaj.
Dobra, bardzo rzadki. Ja. Kolejne megaboxy dawaj.
Dobra, poczekaj. Znowu trzy gemy dostałem.
Ja teraz nadrobię do ciebie lekko. Ja nie wiem, ile megaboxów nam zostało.
No, dawaj.
Otworzyłem kolejnego, piątka.
Ja też nie wiem.
No, otworzyłem dwa megaboxy na szybko jak coś.
Okej.
Da, no i trzy, dwa, jeden. Klikaj go! I piątka.
Ja też piątka. Ach, szkoda, no.
Dobra. Nie wiem, ile megaboxów nam zostało. Dosłownie nie wiem.
No.
Dobra, kolejny megabox, dawaj razem. trzy, dwa, jeden, go!
No.
I piątka.
Ja też znowu piątkę mam.
Ajajajaj.
A.
Dobra, ja liczę na legendę. Dwie legendy w tym openingu. Teraz, teraz, teraz ty klikasz megaboxa. Pierwszy.
Dobra, raz, dwa, trzy. Znowu mam piątkę. No nie, proszę.
Teraz ja. Nie oddalaj się, bo ci stało słychać. Piątka również. Dobra, kolejnie przewijam. Karla. siedemdziesiąt dwa punkty mocy do Karla dostałem. Ej, spójrzcie to.
O.
dziesięć do Daryla, dwadzieścia Barley, trzydzieści Leon, sześćdziesiąt sześć El Primo, siedemdziesiąt dwa Karl. Koniec! Koniec megaboxów! Ej, już mi dało.
A ja jeszcze mam jednego.
Masz jeszcze jednego? To dawaj, klikaj.
No uwaga, otwieram. Piątkę, no szkoda, no. Ja, ja jeszcze bym, ja bym coś jeszcze chciał.
Ajajajajaj, no. Jeszcze byś chciał coś?
O, dziesięć gemów, tak. Koniec megaboxów też.
Ej, ale ja pucharkową w ogóle mam tu do odblokowania. To jeszcze nie koniec. Mamy razem tysiąc dwieście gemów i patrzcie teraz to. Wchodzę sobie i Leon. Ja, co jest grane, nie? Na takim czterdzieści pucharków trafiłem kolejną legendę. Czaisz bazę?
No pięknie, dzisiaj jest dobry dzień.
Ja, <laughs> co jest grane. Ej, dawaj ty zagraj sobie kiełkiem i e, czekaj, ja wyjdę, zaproś mnie do drużyny i zagramy sobie jedną gierkę duo tymi postaciami i otworzymy kolejne megaboxy, także oglądajcie widzowie dalej.
Dobra. Okej,
Dajesz, okej, akceptuj, wybierz duo i lecimy nowymi postaciami, spójrzcie.
dobra.
Pięknie, okej, ready. Ja, Leona trafiłem, co jest grane? Chłopie, wczoraj jeszcze Kruka, jak nie widzieliście wcześniejszego filmiku, to polecam zobaczyć, jak też trafiłem legendę i też postacie tam były. Da, dawaj, wygrajmy to. Jeszcze mi, aby rosnąć siłę, zbieraj kostki mocy.
Co?
Jeszcze tutaj tu, tutoriale mi się e, pokazują. Wygrajmy to. O, to nie są chyba boty. To normalne gracze.
Nie, nie.
A, pa jak biją. Leonkiem se gram. Oni w szoku tak sobie patrzą. Ty, co jest? Gościu ma Leona? Na zero pucharkach? Co jest? <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Ale go pięknie zatrzymałeś. No elegancko, chłopie.
<laughs> Porobiony.
To jest kill. Bije, bije, bije. Dobrze. Nawalamy. Leonardo chłop się nazywa. To nie jest Leonardo. Daję teraz niewidkę, patrz to. Wziu! I podjeżdżam go. Chłopie nie widzi. Ej, odsuń się, odsuń się.
No dobra.
On mnie nie widzi.
Pięknie, dobra. On atakował, bo ciebie widział z daleka, nie?
No, no, no.
O, szelka! Padła, ale lecimy.
O, porobione.
osiem power cubesów.
Pięknie.
Ja jeszcze chcę zagrać kiełkiem, bo mało grałem ogólnie.
Dobra, dawaj.
Mam kiełka też. Tak, gdzie oni są ostatni? Halo, o tutaj, halo, witam. Ej, daj ja tu Poco go sam podjadę, nie bij go, please. Nie bij Poco.
Dobra.
Ja sobie sam go podjadę, spójrzcie widzowie, jak ja to zrobię, nie? Czekaj. Ej, uleczył go, naprawdę. Musimy dobić El Primo, a Poco zostań, zostawisz. Albo dobra, kij, dobijamy Poco.
Dobra.
Bijemy, dobra. I teraz patrz, co zrobię z El Primo. Proszę go nie bić. Ej, weź padnij w strefie, dasz mi parę cubesy.
Dobrze. No dobra, to tutaj idę. Tu, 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 tu.
Dobra. No, no, padaj, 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 padaj. Tylko to jest za blisko nich, za blisko nich, za blisko, widzą ciebie, widzą ciebie za blisko, ziom. Na dół, na dół, na dół, na dół. Teraz tutaj padnij, no.
Dobra, idę tutaj.
Padaj, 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 padaj.
Klikam.
Robimy rekord power cubesów, może nam się uda. Ten El Primo się zbliża tak. On coś tu chce zaatakować, tak sobie myśli. Padaj, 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 dobra.
Zbieraj mnie.
Yy, teraz nie, ja tego nie zbieram, ty to zbierzesz i jeszcze raz padniesz i zrobimy może dwadzieścia parę cubesów.
Okej, a dobra. Dobra.
Oni nie biją tak, że oni się boją elegancko u góry. Dlatego El Primosa mogę w ogóle dobić. I ten Poco... O, i Poco sam został, no i pięknie. Dobra, jego nie bij, idź po parę cubes na dół. O, o, za daleko cię zrespiłem, ale wejdź tam i zbierz to szybko. No i cofaj się do tyłu.
Zbieram. No.
No i cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
Cofam, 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 cofam.
Pięknie, pięknie, pięknie. Okej, ale padnij, padnij w strefie. No nie, za blisko. Miałeś w strefie padnąć. Dobra, i mam dwadzieścia power cubesów mam.
No tak już walczyłem.
Dobra, G G, znikam. dwadzieścia power cubesów. Pozdro. I na hita. A i na dwa. Daj, otwieramy kolejne megaboxy.
Okej.
Albo czekaj, ja teraz otworzę jednego... Nie, ty teraz otwórz jednego megaboxa, nie?
Tak.
I wtedy ja otworzę jednego megaboxa.
Dobra, okej, to przychodzę. Mam już, mam już megaboxa przed sobą.
No i dajesz, klikasz.
Na raz, dwa, trzy i trafiam piątkę niestety.
Okej, dobra. To teraz dawaj, ja sobie zagram kiełkiem, a ty możesz sobie zagrać... Yy, jaką trafiłeś nową postać?
Yy, nową postać, co ja tu trafiłem? O, Jackie na przykład, albo Frank.
Let's go, duo. I po tej grze otwieramy kolejne megaboxy. Zobaczymy, czy coś jeszcze trafimy, nie? Ale ja już dostałem Leona, to już się cieszę. Ja chyba włączam zaraz kamerkę i normalnie stwarzam tak o, gramy sobie, nie? <laughs> Jak coś, to oglądajcie dalej, bo na końcu filmiku mam coś wam do przekazania, do powiedzenia, abyście gdzieś wbili, możecie ze mną popisać, też pograć, ewentualnie pogadać. Wam powiem, o co chodzi później, także oglądajcie. Dawaj, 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 bijemy go! Co jest? Gościu biegnie i w ogóle nie atakuje.
A widzę właśnie, nie ogarnia coś, no.
Co za chłop. Ten też, patrz, pokonał go i w ogóle nie zbiera parę cubesów. Gościu majnowy, padasz. Padaj, bum! Jest, elegancko. Kiełkiem fajnie się gra. Ej, dawaj strolujmy ich ścianą. Okej? Będzie troll teraz. Troluję chłopów ścianą. Ej, idź sobie padnij, daj mi parę cubesów, ja będę ich trollował ścianą, tak o.
No dobra. No okej, biegnę tutaj.
Dawaj. Chociaż czekaj, ile jest tutaj ich? O, jest tu El Primo, dobra. Ja zrobię coś takiego. Bum! Nie, to się nie uda. To nie ma sensu. No bo nie wiem, gdzie jest drugi.
No.
O, tutaj jest, dobra. Tu jest szelka. Pięknie.
Ale bijemy ich. Elegancko.
O nie, przez przypadek ulta odpaliłem.
Ej, ej, teraz będę miał ścianę. Czekaj, czekaj, czekaj. Podchodzę do niego, podchodzę do niego i ścianę mu ustawię blisko. Dobra, dobra, niby... Ale ty nie podchodź ze mną. Dobra, dobra, i patrz to. Ej, dlaczego mnie nie bije? Gościu. Halo? Bij mnie. Co jest? O, dopiero teraz zaczął. Lol. Patrz, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to. Czekaj, czekaj. Wybiję ich do strefy, tą szelkę wybiję. Bum! Jest! <laughs> O nie! Mogę przedostać się, ale... Gościu, dobra. Pięknie. Podajcie, chłopy!
Robimy. No, dobra, ja tu podjeżdżam ich.
Dostają.
Koniec będzie.
Dżum! No elegancko.
Jest.
Ja, Kiełek, Frank, yy, co jeszcze trafiłem? Karla, yy, Leona.
Jackie.
Ja, co to za opening.
I Jackie jeszcze.
Jeszcze Jackie. To ty trafiłeś, czy kto trafił?
No.
To ja chyba nie.
Ja trafiłem Jackie, tak, ja.
Aha, no.
No, jeszcze sobie Big Box otworzę.
To nice, dobra. Okej, to ja teraz sobie klikam Megaboxa. A ty co robisz?
A też Megaboxa sobie kliknę.
No to dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Okej, mamy.
Klikaj, go! I piątka.
No znowu też trafiłem piątkę.
Ajajajajajaj. Dobra, dawaj jeszcze jedną giereczkę może. Tak się jeszcze zastanawiam, aby założyć z kolegą klub. Ja aktualnie nie mogę, bo brakuje mi poziomu doświadczenia, bo mam aktualnie trzeci, a potrzeba piątego. Ale kolega ma za to profil, piąty poziom doświadczenia, już też szesnaście zadymiarzy tutaj ma, więc weź załóż ten klub i nazwijmy go... Hmm, jakby go nazwać? Albo wpisz po prostu smilex i Aureox. Sprawdź, czy tak można, dobra?
Dobra.
Dawaj.
Okej, to teraz co zrobić?
No, no wejdź w klub i utwórz go.
Okej, tak, można. smilex i Aureox, można, tak.
Jest, pasuje elegancko i weź sobie, napisz w opisie klub dla widzów, albo dla subskrybentów, o, klub dla subskrybentów, albo dla widzów, obojętnie, tam wpisz sobie co chcesz. No i elegancko, mamy klubik dla widzów. Także kto by chciał dołączyć, piszcie w komentarze pod tym filmikiem swoje niki, ile macie może pucharków, albo jaka jest wasza ulubiona postać w Brawl Starsie. My kogoś wybierzemy, też poprzejmujemy. Klub będzie ogólnie na zaproszenie. Teraz zamkniemy go, później też będzie otwarty dla wszystkich. E, tak różnie będziemy go raz otwierać, raz zamykać, raz na zaproszenie, nie? I teraz uwaga, słuchajcie, chciałbym was zaprosić do naszej grupy na Facebooku, która nazywa się smilex, tak jak ja na YouTubie. Link do tej grupy macie w opisie pod tym filmem, weźcie tam, wbijcie, tam możemy sobie popisać, wspólnie pograć. Ale to jeszcze nie koniec, bo kontynuacja openingu megaboxów jest u kolegi na kanale Aureox. Link do jego kanału macie w opisie pod tym filmem. Zobaczcie koniecznie, przy okazji mu zostawcie suba. Z góry dzięki.